My, zgodnie z naszą aktualnie obowiązującą konstytucją, mamy model tak zwanej społecznej gospodarki rynkowej. Artykuł dwudziesty naszej konstytucji o tym wspomina. I najciekawsze jest to, że tak naprawdę nikt do końca nie wie, co to znaczy społeczna gospodarka rynkowa. Nie wiem, czy pan redaktor pamięta, byli na przykład tacy politycy zdecydowanie lewicowi, ludowi, tacy, którzy właśnie prezentowali się w roli obrońców ludu przed kapitałem, biznesem, na przykład świętej pamięci Andrzej Lepper. Oni się powoływali na model społecznej gospodarki rynkowej, albo dzisiaj niektórzy ci kandydaci lewicowi, pani Biejat, pan Zandberg. Z drugiej strony okazuje się, że model społecznej gospodarki rynkowej to jest model wolnorynkowy. Wolnorynkowy to jest koncepcja, która się pojawia na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku. Ona jest ewidentnie kapitalistyczna, ewidentnie liberalna. Tyle tylko, że wśród tych zwolenników właśnie koncepcji społecznej gospodarki rynkowej pojawia się taka myśl, musimy bronić samego rynku przed rynkiem, no bo jak pozostawimy tak sobie rynek zupełnie samemu, no to się pojawią wielkie organizacje gospodarcze, wielcy przedsiębiorcy, którzy będą myśleć o jakichś monopolach, oligopolach, kartelach, tak, w jaki sposób wyeliminować słabszą, e, słabszych graczy na tym rynku. Ale jeżeli będziemy czytać jednak, tak jak jest to w Konstytucji, co więcej, Konstytucja wspomina i własności prywatnej, i o wolności działalności gospodarczej, i o zasadzie proporcjonalności, no generalnie rzecz biorąc można mieć wątpliwości, czy niektóre na przykład projekty socjalne są zgodne z